Yo, z tej strony Arox, witam was w kolejnym moim materiale. Kontynuujemy let's play z gry To the Moon. Yy, I mieliśmy pogadać sobie z tym chłopkiem. Yy, no to gadamy, nie? Pyk. Wystawiła cię. Szkoda, że nie wziąłem aparatu. Trafił swój na swego, jak widzę. Hej, chcę stworzyć dla niego przyjaciółkę. Możemy stworzyć mu przyjaciółkę, Ewa? Nie. Ooo. Jeszcze raz zagadam. Hej John, przestań tracić czas i zostaw go. Okej. Ale tamta nie musi drzeć na mnie Japsona. O, patrz, teraz to miejsce jest całkiem puste, straszne i ponure. Mam nadzieję, że jesteś z siebie dumna. Ua. Coś się stało. Coś nieprzewidzianego. Hej John, aha, przesta- przestań i chodź stąd. Coś się dzieje, może o właśnie tu wrócimy do tego, albo wrócimy w ogóle, no cóż, nic tu nie ma. Nie chcę nic mówić, ale chyba znowu będę musiał sam coś z niego wydusić. Jest twój. Przynajmniej tym razem nie ma oliwek. Siedzi smutny pod salą. Może go coś ruszyło i wyszedł. No dobra, come on, podejdźmy, spytajmy się o cokolwiek. O, czyli jak się poznali pewnie. River? O, czyli wie jak się nazywa. Byłaś cały czas w środku? Czekałem na ciebie w holu i myślałem, że nie przyszłaś. Dlaczego wyszedłeś? Przecież mieliśmy obejrzeć film razem. Hmm, to ja powinienem zapytać o to ciebie. O czym ty mówisz? Oglądaliśmy film razem, a potem nagle wyszedłeś. Nie oglądaliśmy go razem. Nie widziałem nawet, gdzie jesteś. Skoro mnie nie widziałaś, cały czas złą osobę prawdopodobnie mówię, to dlaczego nie podeszłaś? A jakie to ma znaczenie? Oglądaliśmy ten sam film w tym samym pomieszczeniu. Ha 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 ha. Jesteś taka dziwna. Nie chcesz już więcej oglądać ze mną filmów? Oczywiście, że chcę. Chodź, wracajmy, zanim się skończy. No i bardzo fajnie. Wszystko poszło tak, jak miało pójść. Tylko coś jest w tym dziwnego, że on wyszedł i on jej nie widział. A ona widziała, co on zrobił. Coś, co, coś kolega nasz ma na bani. Wydaje mi się, że powinienem teraz wygłosić jakąś błyskotliwą uwagę. Masz rację, wydaje ci się. Cóż, miejmy nadzieję, że czeka na nas w środku świeżutka pamiątka.
Nie, no, do, dobrze są dialogi poprowadzone. A, tutaj nie mogę. No, no dobrze, no to wrócimy tymi, którymi weszliśmy. Okej. O, jest pamiąteczka, dziobak. No i gitara. I znowu sobie ją rozbijamy. Akurat się wyrobimy z następną. Przygotuj. Co my tu będziemy mieć? Najpierw sobie zacznę od tego. Okej, no to też jest łatwe. Czyli idealnie to zrobiłem. Lepiej się nie dało. Wchodzimy od razu w interakcję. Wiesz, chyba zaczynam lubić tego dziobaka. Przede wszystkim dzięki jego przydatności, ale co tam, liczy się fakt. Już będzie duży skok? Nie, Poma- pomalutku, pomalutku. Okej. Dalej, stary, bądź mężczyzną. Mm. Nie o to chodzi, słuchaj, może nie, to nie byłby taki dobry pomysł. A, czyli on chce do niej podejść teraz i zagadać prawdopodobnie. Przestań bredzić, co niby może się stać? Pomyśl o tym, w najgorszym wypadku powie nie. A ty odejdziesz spokojnie, jakby nic się nie stało. Nikt się nie dowie, nawet nie będzie, na, nadal będziesz fajny. A co jeśli komuś opowie? Albo się na mnie wydrze. Nie bądź takim leszczem. Albo... Albo powie tak, ale naprawdę będzie miał na myśli nie. Przestań jęczeć, kto zrobiłby coś takiego? A co jeśli rzuci we mnie encyklopedią? Nie mam nawet kasku, niech to szlag, zdecydowanie nie jestem na to gotowy. Stary, bez paniki. Weź się ogarnij i przestań być mięczakiem. Ta, dobrze mu powiedziałeś. Wszystko będzie dobrze, tylko się odwróć. Dobra, w porządku. Hej, co ty robisz? Cicho. Hmm. Cześć. Yy, cześć. Słyszysz mnie? Tak. Dlaczego nie... Nieważne. Hmm, fajnego masz dziobaka. To jej zabawka jest. Co czytasz? Książkę. O dziobakach? Nie. A ja... Yy, znaczy, to fajnie. Facepalm. Hej, chciałabyś latarnie morskie. Hmm?
W naszym kraju zostało dokładnie szesnaście latarni morskich drugiego rzędu z soczewkami Fresnela. Fresnela, Fresnela. Dziewięć z nich to latarnie nabrzeżne, a jedna jest zabytkową latarnią korzystającą z nafty. A to o tym czytasz? Hmm, powiedz, chciałabyś wyskoczyć ze mną do kina? Nie wiem. Rozumiem, dam ci trochę czasu, żebyś mogła to przemyśleć. Nie mogę. Dlaczego? Nie podałeś daty ani godziny. A, mm, może w sobotę o ósmej? Więc jak? Ewa, chyba system się zawie... Tak. O, świetnie. Nieważne. O szczegółach pogadamy później, dobrze? No, za bardzo rozmowa to to nasza koleżanka nie jest. No, w takim razie... Na razie. No. Co? Co się tak na mnie gapisz? Myślisz, że zamierzam przyznać, jak totalnie niezręcznie się poczułem? Możesz o tym zapomnieć, nie będę spełniał twoich oczekiwań. Daj mu spokój, to tylko dzieciak. Kto jak kto, ale ty powinieneś go rozumieć. Co to miało znaczyć? Zamknij się i chodź. Zamknij się. Gdyby płacili mi za każdym razem, gdy to słyszę. Dobra. Tu zbieramy. W zasadzie, jeśli spojrzeć na niego pod odpowiednim kątem... Nie, wydawało mi się. Nieważne. Dobra, może coś, no tutaj na pewno. Co ty tam robiłeś, stary? Jak to co? Umówiłem się z nią. Nie, to było żałosne. Na twoim miejscu wpadłbym tam jak do siebie i zaczął w stylu: Ej, ty, randka. Ty, ja, teraz. To było po prostu okropne. Wiem, a i tak lepsze od tego, co ty chcesz, zrobiłeś przed chwilą. I jak rzuciła w ciebie encyklopedią? No, nie słyszę. Rzuciła? Stary, zamknij się. Widzisz, tylko tobie mówią, żebyś się zamknął. I nagle poczułem się kochany.
Dobra. Tutaj nic nie ma. Okej, z tym też nie pogadam. Ale z tymi osobami pewnie mogę. No dokładnie, tutaj mogę. Niech to szlag, jak mogłeś mnie tu zaciągnąć? Nie marudź, jest fajnie. Tylko jak się umie malować. Nauczysz się, jak będziesz dużo ćwiczył, zobaczysz. Ta, jasne. Po tych zajęciach nigdy nie dotknę pędzla. Przestań narzekać, pewnego dnia zacznie ci się to podobać. Ale mi o kropki chodzi. O, tu coś jest. Leonardo da Vinci trenował malując jajka. Beczki są jak bardzo duże jajka. Tym samym wszyscy zostaniecie wielkimi Da Vinci. No dobra, dalej to samo. Okej, tam mogę iść, ale pójdę tutaj. Ktoś wie? O, River. Tak? Nikt? No dobrze. River, może ty opowiesz, odpowiesz. Wiem, że znasz odpowiedź. Czekamy, River. No tak, wobec tego będziemy chyba musieli... Wypłynął trzeciego sierpnia tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku z hiszpańskiego miasta Palos de la Frontera, które powstało w tysiąc trzysta dwudziestym drugim roku i zostało nadane czternastoletniemu zaledwie Alvarowi Perezowi de Guzman przez... Nieważne, naprawdę. Dobrze, dobrze, pytałem tylko o datę. Ale widzisz, to nie było takie trudne. Niech to, czy wszyscy z jej chorobą mają fotograficzną pamięć? Nie do końca, ale wydaje mi się, że ich zdolność zapamiętywania często jest bardzo dobra. Dobra. Tutaj nic nie mamy w tej sali, podejdziemy sobie jeszcze do niej, ale nic nie mamy. No dobra, u Sora też nic nie mamy, także sobie stąd wyjdziemy i zaraz sobie wyjdziemy, o, do tych drzwi na przykład, albo tam, albo do tych drzwi. Także jeżeli się podobało, zostaw łapę w górę. Jeżeli, być na, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem i treściami, które się na nim publikują, to z, zasubskrybuj kanał. Tymczasem y, ja się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie materiału. Mówi dla was Arox i Yo. Do następnego materiału.